Co, lumenów?
Nie, to 50 metrów jeszcze tam do tego.
A, tak. Weź. Weź trochę zmniejsz to.
Co kurwa zmniejsz? Nie ma zmniejsz ty. Nautika, no przez N, ta.
Tak, jedziemy randonautikować.
Jedziemy zobaczyć, gdzie nas apka powiezie.
Randinautykować, no.
Randonautikować.
Randinautykować. <laughs>
Z nami nie jedzie, może Pączek z nami pojechać. Śmiesznie by było z Pączkiem.
Kurwa no.
No i dobra.
Ciekawe co trafimy, co?
Ciekawe, czy cokolwiek trafimy.
Fajnie by było coś trafić.
No. Ty za pierwszym razem, jak ruszyliśmy, to w sumie był tylko patek.
Anomalnego, znaczy paranormalnego.
Ty.
No wiem, no, widziałem.
<laughs> Ale za drugim to z obsraną zbroją spierdalaliśmy równo,
Tak, widziałem. Aha.
Nie no, za pierwszy...
kurwa, wiesz o co chodzi. Dobra, siema. Odcinek trzeci się zaczyna kręcić. Jest z nami Krzysztof. Cześć Krzysiu.
Cześć wszystkim.
Jest z nami Brooklyn. Cześć Radziu.
Siema, siema.
No i ruszamy na wyprawę trzeciej części. Zobaczymy, co się trafi. Tak, Krzysztof?
Tak, ja jestem bardzo podekscytowany i już się nie mogę doczekać, co nam się takiego przytrafi.
Będzie dobrze, albo i nie, albo się nic nie trafi, <laughs> stary, bo i tak się zdarza.
No, albo się nic nie trafi. Ale tak no spróbujemy ze 3 razy, co?
No, ze trzy strzały byśmy zrobili, ruszyli, a potem się zobaczy.
No ogólnie plan był na 2, ale można
No, no.
Na 2 były strzały, tak?
zrobić 3 strzały.
Możemy zrobić trzy, nie ma problemu dla mnie, no.
Nie ma problemu. Mamy...
No.
Jutro jest weekend, a więc...
Sobota, możemy walić wódę, browary, jarać jointy.
Znaczy wy to sobie możecie walić, ja muszę prowadzić.
<laughs> Ty musisz prowadzić, no tak. No dobra, no to co, ruszamy tak i tyle.
Lecimy.
Mnie światło się odbija.
No to co?
O, a weź, no o, tak lepiej.
To ja się oddalę.
Teraz widać. Będzie widać.
No dobra, mamy.
I czego szukamy? O, znowu ten światło.
Znam.
Aha.
O mordo.
Jest jakiś punkt? Tak?
No jest.
Ale tam nie przejdziemy, nie ma
Gdzie to jest?
No to jest przy samym jakiejś rzeczce, widzisz?
opcji takiej. Nie przejdziemy tego. Nie ma możliwości takiej, żebyśmy tam weszli.
Dlaczego?
No bo jest tutaj bajorko, nie widzisz?
Aha.
No, z dwóch stron.
Aha.
Dawaj na następnego punktu.
Ale to jest dobry punkt.
No.
Ale nie możemy tam się dostać.
No nie, dawaj go następny, żeby czasu nie tracić.
Dobra.
Lecimy z tym. Szukamy.
14 strzałów jest. Musisz myśleć teraz, Radziu, to jest najważniejsze, żebyś myślał.
A, to teraz trzeba o czymś myśleć, tak?
O czymś, no co chcesz tam spotkać. Intensywnie. No dobra, mamy coś.
Dobra. O czym pomyśleliście?
Nie mów, stary.
A.
Znaczy nie wiem, czy nie można mówić. No i tam dojedziemy, Radziu. Będzie...
Czy to jest ten nasz punkt, w który mamy się udać?
Tak.
Tak.
No to jedziemy.
No dobra.
Tak?
Tak, jedziemy.
Ruszamy.
Stary, bo to nie ma co, bo to... Ej, każdy jest cwany w domu przy kąpie, no to spoko, to każdy mówi, a ja bym ten worek rozerwał.
Oczywiście. Oczywiście.
A chuja, prawda, większość by lotę wyjebała tak samo jak my i tyle. No taka prawda jest, mordo, tak jest, no.
Zgadzam się z tym.
Proste, że tak. Do rąd.
<laughs> Małe rondo.
Mordo, nie zapominaj, że to się wszystko też nagrywa cały czas.
No. Ale co, z kamerą z auta?
To, co jesteśmy... Przecież tam dźwięk jest normalnie. Jest chujowy, bo chujowy, ale jest.
No nie, ale no to od czegoś się takiego nie wrzucić, stary. A jemu chodzi, żeby z kamerki samochodowej dźwięk rzucić.
No właśnie też tak mi się wydaje.
Dobry to jest Janusz, co? Daj spokój, Brooklyn.
<laughs> Radek to ma te pomysły.
No, bez kitu.
<laughs> Jakby co, panowie, tu jest dźwięk. Spokojnie.
Brooklyn na ryby wyjechał właśnie.
No ja mam miejsce, naprawdę na ryby to jest eleganckie miejsce, a więc tutaj...
Kurwa, dawaj wędkę. No. Ty, już blisko jesteśmy, czekaj, pokażę widzom.
Coraz bliżej.
Ty, może konkurs zrobimy, co?
Jaki konkurs?
Jaki?
Że zabierzemy widza jakiegoś. Ale to pomyślimy jeszcze może o tym, wiesz, ale...
Chciałbyś wziąć jednego ze swoich widzów?
No tak. No, w sumie dlaczego nie? A... Ty, no chyba lipa, co?
Wychodzi na to, że lipa, bo...
Bo tutaj jest jakaś firma po prostu. Nie wejdziemy do środka, no nie wejdziemy.
Tak.
Tam też jest dalej ogrodzone.
No, tam też nie wejdziemy.
Jakbyś zgasił tą lampę, to bym widział więcej, wiesz?
No, dobra, już zgasiłem. Ty, a tam nie ma przejścia.
A może jest tam przejście?
Chodź zobaczymy, chodźcie zobaczymy, co no nam szkodzi w sumie, tu jest...
Dobra, ja tu cisnę po prostu.
Dobra, tylko zgaś silnik, Radziu.
Radek, weź te piwo. Wszystko jest ogrodzone.
No nie ma, tak, no. Chyba że tutaj się wydarzyło coś, no ale wątpię. O, patrz! Kolejny worek, stary.
Ten jaki duży worek.
No, ale jest przykopany w sumie, ty. Nie, dobra, to zwykła siatka.
Tak. A, czyli tu jest jakieś mieszkanie, jakiś dom.
To jest, ktoś mieszka dom, no, zwyczajny, ale nie wejdziemy go do domu przecież komuś, tak? I nie powiemy, ty, bo nas apka tu zaprowadziła.
No ja pewnie nie.
<laughs> Przepraszam bardzo panią, czy możemy wejść na chwilę, bo nas apka przyprowadziła. Ty. Niezły pomysł.
Mhm.
Nie, no nie przejdzie.
Czyli na razie na pierwszy punkt okazał się niewypałem.
Dobra, rozejrzyjmy się, no. No jest lipa. Pierwszy punkt jest, krótko mówiąc, lipa. No ale no dobra, no to wiesz, no to tak bywa. Tutaj jakiś warsztat jest. Dobra, nie ma tutaj nic. No, szkoda tracić czasu. Jedziemy dalej. Dobra, to szukamy drugiego punktu. Tylko intensywnie trzeba myśleć. To jest to podstawa.
Intensywnie.
Trzeba intensywnie myśleć. To jest bardzo ważne, bo jak nie, to będzie lipa.
Też tak myślę.
Intensywnie trzeba myśleć.
Bardzo intensywnie trzeba myśleć.
Bardzo intensywnie.
Intensywnie.
Dobra, dobra.
Intensywnie.
To na 3, 4.
Dobra, myślcie te.
3, 4.
Myślimy. Ry.
Poszło.
No, ja też sobie pomyślałem już.
Dobra.
Ty, ja to się boję pomyśleć, o czym wy żeście myśleli. <laughs> Nawet ten jeden z boczuch, drugi w ogóle tak samo. Stary, tam może być wszystko. W takim bądź razie.
Przekonamy się. Jest następny punkt.
No jest.
Mamy coś?
A daleko?
No nie.
4 minuty pokazało.
Jedziemy.
No to ruszamy, stary, ja to chodzi. Ja lubię takie przygody właśnie, panie. Firmę masz, miałeś rację.
Zakłady mięsne czy coś takiego.
Tak, zakłady mięsne.
Nie pamiętam już.
No nieważne, no ogólnie nie było nic, więc ruszamy w drugi punkt, żeby sprawdzić. Jak nie będzie nic w drugim, to ruszymy w trzeci. Jak nie będzie nic w trzecim, to wracamy do domu, bo jest to godzina... Znowuż bateria. Prawie pierwsza w nocy, więc tak to wygląda.
Jest pierwszy.
No już jest pierwsza w nocy. Ty, no stary,
Ogólnie to ciekawie jest, bo jest ciemno przed nami i nic nie widzę.
Weź włącz mi rekin. O.
wchodzimy w las.
Co?
Rekin, włącz mi nagrywanie.
Dobra.
Po raz trzeci raz wchodzimy w las. I powiem wam szczerze, że jest ciekawie, że się chyba trochę boję.
Patrz na telefonie jeszcze troszkę dalej.
Pokaż. A, czyli jeszcze prosto i w prawo, tak?
Tak.
A co tutaj?
Słyszycie coś jakby z prawej strony?
Ty, mi to zimno jest, nie wiem jak wam, ale mi się jakoś zimno zrobiło.
Jest chłodno. No chłodno.
Tutaj jest rozwidlenie dróg.
Tutaj mamy skręcić, Radek?
Gdzie to cię prowadzi?
Tutaj.
Tutaj.
Tutaj na wprost, tak?
Tutaj, jak chuj.
Tu. Na wprost.
No to chodźmy.
Dobra.
Ty, no powiem ci szczerze, że miejsce ciekawe.
To tutaj jakby...
Ciekawe. Gdzie to jest?
Radek, weź GPS-a.
Tutaj.
Co ty sobie świecisz w telefon?
Sorry, sorry. Weź Radek gimbala.
Daj.
<laughs> Weź Radziu, to nagrywaj dobrze. To gdzie? Kurwa, ile robaków, stary.
Ty, od chuja.
Co, patrz, ale aż mnie obsiadły całe. Weź.
Patrz, co tu się dzieje.
To jaka dziwna akcja.
Te robaki są naprawdę dziwne, ty. Kurwa jebany.
Chodźmy gdzieś dalej.
Dawaj.
Ty mordo.
To już tutaj jest.
No.
Ty, to jakiś szałas jakby.
Co ty gadasz?
No.
Co ty gadasz?
Tak.
Ty, no faktycznie.
Ciekawe, czy coś jest w środku.
Robaki.
Weź tam światło.
O mordo.
Ty, krew.
Ty.
Co ty pierdolisz w ogóle?
Ty, odsłuch.
Co to kurwa jest? Co to kurwa jest?
Co to w ogóle za jakaś dziwna sytuacja? I tutaj też krew. Patrz, na tym szałasie.
Co ty kurwa gadasz do mnie w ogóle, człowieku? Ty bez kitu. Słyszycie?
Jakiś młotek. Dobra, chodźcie się, może odsuniemy, co? Czy...
Kurwa mordo, co tu się dzieje w ogóle? Nietypowo to kurwa jak bąka pierdolniesz i się zesrasz w gacie, mordo, a tutaj...
Patrz, na tym szałasie.
Co ty kurwa gadasz? Słyszcie?
Jakiś młotek. Dobra, chodźcie się, może odsuniemy, co? Czy...
Kurwa mordo, co tu się dzieje w ogóle?
No nie wiem, taka trochę taka nietypowa sytuacja.
Nietypowo to kurwa jak bąka pierdolniesz i się zesrasz w gacie, mordo, a tutaj...
Ciekawie.
W szoku jestem. <laughs> Powiem szczerze, że jestem. No, patrzcie sami.
No ja właśnie widzę i nie dowierzam. Co tu się odpierdoliło? Ty, co to jest, ty?
Cały czas się za siebie obracam.
Mordo. Właśnie w jaki ona sposób może w ogóle kurwa doprowadzać cię do takich miejsc, ty? Jak to w ogóle jest realne, ty? Czy wy to kurwa widzicie?
Tak.
Ej, mordo, mi to serce...
Nie iść tam, tu się wydygałem.
Ej, przysięgam wam, że serce mi napierdala kurwa tak, że nie wiem, obsram zbroję zaraz, ty, dosłownie.
Cały czas, raz na jakiś czas.
Ty, dobra, podpucuj się, o czym żeś teraz kurwa myślał, człowieku, ty.
Pamiętam, że tak Ja to myślałem o duchach. O jednym duchu.
O jednym?
O duchu. Pomyślałem o duchu, tak.
A, o duchu. A, no to ciekawie. Ty, no dobra. To chyba... Nie, no poczekaj, poczekaj, dobra. Nauczeni po wcześniejszym filmiku nie można sobie wkręcać jakichś dziwnych akcji, uciekać.
No tak, bo to nie ma sensu.
Tak?
Jesteśmy we trzech, nic nam się nie
Dobra, jeżeli
Na pewno?
stanie, co nie?
nawet ustawił to, to skąd ta kurwa
No.
Ty, co to jest?
Co?
Weź tam, Łukanio, poświeć. Tam.
Gdzie?
No tam. Mordo.
Co?
Co to kurwa jest?
Co? Jakiś krzak.
Krzak, kurwa, to podejdź bliżej.
Jakiś worek czarny?
Nie, stary.
Mordo, nie widać tego aż tak bardzo na tym, ale to dziwnie wygląda. To jeszcze bardziej, kurwa, dziwnie wygląda niż to.
Ty, ja tu powiem wam szczerze.
Chodźcie, podejdziemy.
Nie wiem.
Na chwilę. Jakiś worek. Zawinięty worek. Dwa, jakby...
Stary.
Jakieś białe coś jakby było w środku.
Ja nie wiem, co to jest, pierdolę.
Chodź, weźcie, poświeczcie najpierw ten. Dobra,
Ale akcja. Ej, stary.
Nie wiem, czy jest sens, żeby te worki rozrywać, ale chyba nie. Co myślicie? Nie, nie.
Ja to nie otwieram już nic, stary.
Nie.
Ja to pierdolę, kurwa, to. Ej, mordo, jak to jest, kurwa, realne, stary?
W ogóle dziwnie się tutaj czuję. Ej, dziwnie się tutaj czuję. Trochę teraz tak...
Ty się dziwnie tutaj czujesz, człowieku? Dobra, ty tutaj, to jest tu.
Chodźmy już może stąd. Czy jeszcze tu chcecie chwilę zostać?
Nie no, kurwa, ej, jestem w szoku, wiecie co, nawet się... Nie to, że jakoś się boję, ale kurwa, jak to jest możliwe w ogóle?
Ja teraz tak dziwnie się poczułem. Nie wiem, nie mam żadnego pojęcia.
Dobra, to ja nie chcę być z tyłu.
Stary, patrz.
O kurde. Patrz, co tu się dzieje.
Jakby jakiś ślad.
Mordo, tutaj to jest ręka centralnie.
No właśnie jakieś te cztery palce, nie?
Ale... Nie wiem, czekaj. Bo mieliśmy patrzeć, czy to jest krew, czy nie, co nie?
Ej, w ogóle powiem wam wprost. Zaprowadziła nas ta apka do lasu.
Chyba nie jest krew.
Tak, sobie obok niego cały czas stoimy, jak gdyby nigdy nic. A dalej są jakieś dwa dziwne czarne worki z białym czymś.
Stary, zobacz, patrz.
Nieporozumienie jakieś. A tutaj? Nie. Tam w ogóle jakiś znak jest.
Znak?
Ty, ja mam dosyć, szczerze. Ja mam dosyć.
Tutaj stąd.
No, ja chcę, kurwa, po prostu jechać do domu.